I w Gramy na Maxa nadszedł czas na recenzję gry Rime. To jest gra, która wyszła na bardzo wiele platform tak naprawdę. P S cztery, P C, Nintendo Switch, nawet Xbox One i PlayStation Vita. Na jakiej platformie grałeś, Mateuszu?
Ja gram w wersję pecetową, ale o tym, jak, jak to wszystko działa, to porozmawiamy chyba później w trakcie recenzji.
Chyba później, tak. Ja grałem na P S cztery. Um, ciężko tak naprawdę w jakikolwiek sposób określić Rime. To jest gra, która można stwierdzić była mocno inspirowana The Last Guardian i w ogóle produkcjami spod skrzydeł Team Ico, czyli Ico, Shadow of the Colossus i The Last Guardian. O czym jest w ogóle Rime?
Trudno powiedzieć, o czym jest. To zależy, jak gramy, tak w ogóle, ile tej historii poznamy z Rime. Wiemy tylko tyle, że gramy małym chłopcem, który budzi się, odzyskuje przytomność na, na plaży, nie wiemy, gdzie jesteśmy, tak naprawdę nie wiemy, kim jesteśmy. Um, I całym sensem jakby tej przygody jest odkrywanie tego, co się stało, a nawet, nawet chyba bardziej sensem jest po prostu podążanie tam, gdzie wydaje nam się, że powinniśmy iść. Jeżeli chcemy odkrywać historię, to ona jest opowiadana głównie za pośrednictwem e, po części znajdziek, po części niektórych elementów otoczenia, więc jest to bardzo minimalistyczne wszystko. I o czym jest? Wydaje mi się, że o, trochę o samotności, trochę o może o miłości, nie wiem, trudno, nie, nie wiem ile rozgryzłeś fabuły z tego wszystkiego, ale nie da się jednoznacznie powiedzieć, o czym ta gra jest. Jest na pewno magiczna moim zdaniem pod względem atmosfery i tego, e, jakie właśnie odczucia budzi u odbiorcy.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ recenzje, z którymi spotykam się z Rime, są zarówno hurra optymistyczne i są to bardzo wysokie noty, jak i część jest takich na poziomie średnim. Także od razu zapowiadam, że z tego, co skomunikowaliśmy się już z Mateuszem, u nas również będzie zarówno ocena bardzo optymistyczna, jak i taka trochę bardziej przyziemna, że się tak wyrażę. Natomiast Rime jest produkcją, która na pewno jest śliczna. Unreal Engine cztery napędza Rime. I biorąc pod uwagę to, że grafika jest stylizowana zdecydowanie na swego rodzaju bajkę, być może animację trzy D, myślę, że zdecydowanie gdyby twórcy pokusili się, nie wiem, z DreamWorks albo z jakiegoś innego studia za ekranizację, to zbyt wiele nie, nie musieliby przełożyć pod tym względem. Charakterystyczne, rozmyte tekstury, sześćdziesiąt klatek? trzydzieści miałem na P S cztery.
W teorii na P C jest nieograniczona liczba klatek, natomiast w praktyce na komputerze, który bez problemu na ultra odpala Battlefielda jeden chociażby, e, trudno było uzyskać te sześćdziesiąt klatek stałe, praktycznie w ogóle chyba nie miałem sześćdziesięciu klatek ani razu, więc, a były nawet spadki poniżej trzydziestu, więc ja w sumie od razu powiem, że dla mnie to jest jedyna wada taka techniczna, techniczne problemy tej gry, właśnie to, że trochę słabo działa jednak wersja pecetowa. E, trochę szkoda, bo ta gra tyle czasu powstawała, że można byłoby mieć nadzieję, że został ten czas pod, pod, poświęcony jednak na, na, maksymalnie, na maksymalne dopracowanie pod względem technicznym, ale niestety tak się nie stało.
O ile się nie mylę, nawet Rime było prezentowane jako czasowy ekskluzyw albo bodajże na panelu Microsoftu.
Yy, nie, nie, to było inaczej.
Dopiero później to się zmieniło.
To kiedyś ta gra w ogóle była, była zapowiedziana na konferencji Sony jako ekskluzyw na P S cztery.
Sony.
Później nagle okazało się, że rozwiązano współpracę z twórcami tej gry i nikt nie wiedział chyba przez rok w, w ogóle, co się dzieje z tą grą. Okazało się, że znaleźli twórcy innego wydawcę i dzięki temu też mamy właśnie tę grę Rime na innych platformach, nie tylko na P S cztery.
Trzeba tak czy inaczej opisać odrobinę chociaż o warstwie fabularnej. Budzimy się, tak jak powiedział Mateusz, na wyspie, nie wiemy, co dookoła nas się dzieje, nie wiemy, co nas otacza i nie wiemy, w którym kierunku mamy iść. Brzmi mimo wszystko dosyć znajomo. Nasz bohater jest ciemnoskóry, do tej pory nie ustaliłem, czy jest po prostu murzynem czarnoskórym, czy jest mulatem, ale to zresztą nie ma żadnego znaczenia.
Znaczy wiesz, mamy do czynienia z takim fantastycznym światem nierealnym, że to może być tak naprawdę każdy. Zresztą ja też tak naprawdę do końca nie wiem, czy to tak naprawdę chłopak był, czy może, bo tak naprawdę to nie jest nigdy wprost powiedziane.
Nie jest powiedziane wprost, tak, natomiast jeśli chodzi o bardzo sporadyczne i krótkie wypowiedzi naszego bohatera, mimo wszystko stwierdzam, że to jest mężczyzna, chociażby jeśli chodzi o ton głosu.
No w sumie tak. A propos wypowiedzi, mówisz tu teraz o mruczeniu i nuceniu tak naprawdę, bo nie ma, nie ma w tej grze żadnych dialogów.
Tak.
A propos właśnie fabuły i narracji, nie ma tu typowej narracji w tej grze, nie ma żadnego tekstu nawet, więc jeżeli... Chyba porównać można tę grę z Journey i z The Last Guardian też, jak już powiedziałeś na początku.
Tak. Zdecydowanie Journey jest produkcją, o której zapomniałem, a dobrze, że przypomniałeś, bo właśnie w kierunku Journey bardzo wiele moich porównań w trakcie grania w Rime się uciekało. I oprócz tego, że budzimy się na tej wyspie, mamy taką charakterystyczną czerwoną płachtę na plecach. Na początku oczywiście e, wydaje nam się, że po prostu tylko wyłącznie chodzi o ubiór bohatera z czasem. Okazuje się, że jest zupełnie inaczej. I z racji tego, że jesteśmy rzuceni na wyspę, na której jedyne co nas otacza to tak naprawdę kilka świnek, a konkretnie dzików, lis, który jest naszym przewodnikiem i będzie prowadził nas przez całą grę od samego początku do końca, a także charakterystyczne, gorejące na niebieski kolor ognie oraz wszelakiego rodzaju tak naprawdę figurki. Ponieważ Rime jest grą, która jest określona mianem puzzler, ja myślę, że po prostu bardziej sensowniejsze będzie połączenie gry logicznej z właśnie takim walkerem być może, walker kolejne słowo anglojęzyczne. Chodzi mi o, o produkcję w stylu, no niekoniecznie powiedzmy Everybody's Gone to the Rapture albo y, Fire, Firewatch. Nie, tak, a właśnie The Last Guardian.
Firewatch, znaczy moim zdaniem zamiast jakoś tam kategoryzować i przypisywać gatunki, po prostu można powiedzieć, że podstawą rozgrywki jest eksploracja i rozwiązywanie zagadek, nie? Więc, a jaki to jest gatunek, to już sobie sami możecie tam wymyślić.
Zagadek, dokładnie tak. Tak jak powiedział Mateusz, Rime jest produkcją, która ma fabułę i elementy dodatkowe. Chodzi o to, że jeśli będziemy ślepo podążać tylko i wyłącznie ścieżką, która doprowadzi nas dość szybko do, do końca rozgrywki, ponieważ z tego co czytałem, ludzie zazwyczaj kończą Rime w jakieś sześć i pół godziny, mi zajęło siedem i pół.
Trochę dłużej.
U mnie to było siedem godzin, więc podobnie.
Tak. Ale możemy, możemy kluczyć, możemy w różne miejsca się udawać, tym bardziej, że nic nie jest oczywiste i często napotykamy jakieś przeszkody oraz ukryte, ukryte lokacje po prostu znajdując się nie tam, gdzie rzekomo powinniśmy się znajdować. Gra jest bardzo klimatyczna z racji tego, że, tak jak powiedziałeś, nie ma żadnych dialogów, że nie ma żadnych wypowiedzi, postacie się ze sobą nie komunikują w żaden sposób. Tak samo to, co nas otacza, nie, nie przekazuje nam tak naprawdę praktycznie żadnej informacji oprócz tego, co zobaczymy na ekranie. Ale bardzo dużym plusem Rime jest ścieżka dźwiękowa, która jest po prostu fenomenalnie dobra i spowodowała, że moja ocena i moje podejście do Rime automatycznie zmieniło się o jedno oczko w naszej skali. Poza tym mam wrażenie, że Rime jako gra bardzo długo się rozkręca. Przez pierwsze dwie godziny rozgrywki naprawdę się nudziłem. Nie mogę tego inaczej określić.
Ja nie miałem takiego wrażenia, jakby od samego, znaczy to też myślę, wydaje mi się, że tu dużo zależy od tego, czego oczekujemy od gier wideo ogólnie jako gracze, bo dla mnie atmosfera i jakaś tam nawet minimalistyczna strasznie narracja i domyślanie się tego, o co może chodzić, jest bardzo ważne w grach, takich właśnie powiedzmy tajemniczych. I to jest w Rime od samego początku. I też same zagadki, na które trafiamy, bo one już są też no, od początku, one są bardzo, bardzo ciekawie zaprojektowane, nie nudzą nigdy, bo kolejne łamigłówki mają pewne elementy wspólne, ale w każdej lokacji bardzo fajnie ewoluują, wydaje mi się, czyli nie mamy poczucia nigdy, że robimy tak naprawdę to samo, chociaż pewne elementy są powtarzalne. I dzięki temu jakby nie miałem wrażenia, że robię jakby to, co już zrobiłem, czy że po prostu, więc nie miałem jak, tak naprawdę okazji, żeby się nudzić, bo jeżeli nie jakaś ciekawa zagadka, to może jakiś ciekawy widok, jeżeli miałem pójść prosto, ewidentnie były drzwi do kolejnej lokacji, a zobaczyłem, że mogę jeszcze pójść, o tam mogę sobie pójść, jest jakaś ścieżka, która mnie gdzieś doprowadzi i to wszystko wpływało na to, że tej monotonii w moim przypadku nie było.
A właśnie dobrze, że powiedziałeś o tych elementach, które powtarzamy w kółko, ponieważ powtarzamy je cały czas. Oczywiście one się zmieniają w trakcie gry i powiedzmy są bar- bar- albo bardziej rozbudowane, albo e, zmieniają po prostu swój obraz w trakcie rozgrywki, natomiast lokacje, w których trafiamy, są bardzo zróżnicowane i to powoduje, że Rime zyskuje w naszych oczach. Poza tym mam wrażenie, że mimo, że gra rozpędza się bardzo powoli, pod koniec rozgrywki już ewidentnie historia jest w stanie nas przykuć, ale pomimo tego, że to produkcja śliczna, bardzo klimatyczna i robiąca wrażenie, mam mimo wszystko wrażenie, że to taka sztuka dla sztuki. Chodzi mi o to, że w momencie, kiedy docieramy do napisów końcowych i do sytuacji, w której wiemy, że wszystkie pytania, które nas nurtują, zostaną rozwiązane albo zostanie ich chociaż duża, znacząca część rozwiązana, dotarłem do takiej pustki, która tak naprawdę nie interesowała mnie jakoś specjalnie. Moja ocena dla Rime to sześć. I zaznaczam, że punkt daję za ścieżkę dźwiękową, bo początkowo myślałem o piątce. Błędy techniczne, I samo to, że powtarzam w kółko te same elementy, co niespecjalnie przykuwało mnie do konsoli momentami, tym bardziej, że mówimy o krótkiej produkcji, daje ode mnie szóstkę.
W moim przypadku to będzie dziewięć. E, bardzo mi się ta gra spodobała, jeżeli chodzi o atmosferę i klimat, po prostu przykuwa to wszystko do ekranu. Od samego początku bardzo, bardzo mocno. E, mimo że te zagadki mają powtarzalne elementy, jak powiedziałem, to e, są bardzo fajnie rozbudowywane o kolejne elementy jednak. E, ja tak twierdzę. Same lokacje też są, same lokacje też są świetne i nie są ani zbyt liniowe, ani nie są zbyt duże, więc tak naprawdę nie gubimy się.
Ja też tak twierdzę akurat. Dokładnie, to prawda.
Projekt level design jest bardzo dobry. Tak jak powiedziałeś, oprawa graficzna, oprawa muzyczna, to się wszystko łączy w jedną świetną, piękną całość. I jeżeli chodzi o jakieś tam odczucia emocjonalne, nawet jeżeli do końca nie wiemy, o co chodzi, to wszystko jest takie bardzo, bardzo poruszające. Nie wiem, to chyba zależy od naszej wewnętrznej jakiejś tam wrażliwości na jakąś tam sztukę, powiedzmy, bo Rime jednak jest czymś takim, co można chyba nazwać.
Bardzo bajkowe. Mhm. Tak, Rime, Rime to jest jedna z tych gier, które łapią się na, na pytanie, czy gry to sztuka i zdecydowanie myślę, że można to postawić w, może nie w jednym rzędzie, ale na tej samej półce co Shadow of the Colossus czy The Last Guardian, które były ewidentnymi e, inspiracjami dla tej produkcji. Em, ze swojej strony jeszcze dodam, że jeśli chodzi o zagadki, to e, podobało mi się mimo wszystko to, że one bardziej stawiają na kreatywność myślenia w naszym przypadku. Są one oczywiście przewidywalne i łatwe, ale niektóre rozwiązania są nie takie oczywiste i, i robią naprawdę w fajny sposób, zaskakują. Niestety nic więcej nie możemy wam powiedzieć o fabule, ponieważ wszystko jest spoilerem od samego początku do samego końca.
Bo to wszystko jest spoilerem tak naprawdę, więc
Mamy nadzieję, że w naszym materiale wideo nie uświadczycie tych spoilerów za dużo. Zresztą tak naprawdę to główne elementy fabuły Rime można byłoby streścić w, a ja wiem, siedmiu zdaniach. E, także z twojej strony serdecznie polecasz?
serdecznie polecam, naprawdę. Jeżeli lubicie takie gry, które przede wszystkim oferują klimat i atmosferę, to Rime wam, wam się spodoba.
A z mojej strony mogę powiedzieć, że jest to produkcja, która jest warta sprawdzenia, ale poczekajcie na przecenę. Jeszcze jedno. Dziękujemy za dostarczenie kopii do recenzji Tomkowi z agencji Cool Things.